W tym momencie spełnia się jej jedno z naj, największych marzeń. Jesteśmy z niej bardzo dumni. Trzymamy za nią kciuki.
Poproszę o ciszę, o gotowość. Rozpoczynamy nagranie z uczestnikiem.
Boże, moja myszka.
Wiktoria, fan klub gotowy.
Trzymaj się, trzymaj się, myszko.
Down.
Widziałam orła cień,
Pięknie.
do góry wzbił się niczym wiatr. Niebo to jego świat, z obłokiem tańczył w świetle. Widziałam orła cień, do góry wzbił się niczym wiatr.
Ej, to jest dobre śpiewanie.
No dobra. Niebo to jego świat,
Bardzo to jest dobre śpiewanie.
Ej!
z obłokiem tańczył w świetle dnia.
Dawaj, dawaj!
Słyszał ludzki szept, krzyczał, że nie ma końca drogi tej i że nie wie, co to gniew. Choć pamięć krótka jest, zostawiła w tych treść.
To dopiero początek. A, my już jesteśmy szczęśliwi.
Nie ugnie jej już żaden gest, żadna myśl i
Idziemy za nimi, Kleo? No tak.
Wszyscy, wszyscy, macie wszystkich, no.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja tak w trosce o make-up, proszę bardzo. Można się poczęstować.
Ja wytrzymam. Dzień dobry, jak masz na imię?
Mam na imię Wiktoria Wiater.
Dobrze! Słuchaj, no, trzy fotele odwrócone, cztery uśmiechy na twarzach, nawet piąty licząc z twoim. Wow, pięknie śpiewasz o orłach.
Uwielbiałam ten numer i e, po prostu non-stop katowałam kasetę. Więc przeniosłaś mnie w tamte czasy, bardzo ci dziękuję i wyszło ci to naprawdę przepięknie.